Jeszcze raz.
To
Jeszcze raz.
No ja nie mów. Teraz nie skupię.
To ja kurwa nie
Zamknij mordę, pęcpale jebany.
Sam jesteś bęcwal, kurwa.
A ci zaśpiewałeś tą piosenkę?
No.
To daj mi cztery bity.
Jedziesz bez bitu.
To odliczaj.
Trzy, dwa.
Ale to ty ze mną śpiewaj.
Dobra.
No.
Trzy, dwa, jeden. Znaczy, trzy, dwa, jeden.
Jedziecie.
Chleb.
Chleb.
Co dalej było?
No dawaj!
To mieli psa. I mieli sondę.
Ej, kurwa, nie chcę tego S M S-a, ja pierdolę. I kamień nie dany mi tu, ten kamień ciapaj tu mi panie.
Nie, jeszcze nie, jeszcze jest ten.
Co mieli psa?
Ej, daj mi zaśpiewać solo.
Dobra, dobra.
No dawaj, to raz zaśpiewam jednak.
Co
mieli psa?
I mieli psa. I mieli psa.
Jeszcze. Co mieli psa? I mieli je sondę. No dawaj.
I kamień
nie dany mi tu, ten kamień ciapaj to mi panie. Co mieli psa?
Coś było!
Nie, jeszcze raz.
Co, co mieli psa?
I mieli je sondę. I kamień nie dany mi tu, ten kamień ciapaj tu mi panie.
Wala nie!
<laughs> Wala mnie wali pa.
I mu pały! Młody sam.
Ty nie umiesz tego refrenu nawet dobrze śpiewać, to musisz właśnie z, z werwą.
No to śpiewaj. To dawaj.
Ala nie wali mu pały, młody sam wie, normalnie.
Fałszuję się zażynany żbik.
Jaki bezsens! No dawaj, nie, ja muszę mieć trochę wyższy głos też jeszcze w zespole. Ty masz...
Panowie, walcie, walcie.
No, trzy, dwa, jeden.
Ala
nie wali mu pały, młody sam wie, normalnie. Ale nie wali mu pały, młody sam wie, normalnie. Wieje sandałem z masłem.
Mama, ja nie gram, bo to mundurek.
eee, Eee,
Ty, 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 ty. Eee, ty, ty, ty.
Co mieli psa?
I mieli je są.
Ej, to jest hit w chuj.
I kamień nie dany mi tu, ten kamień ciapaj tu mi pan.
Z back video.
Wali mu
Ciapaj chleb, skurwysynu. dwa tysiące dziesięć produkcja. Suszarnia Records.
Pały, młody sam.
To jest przyszłość polskiego hip-hopu. Czermak i Antares, który wieje sandałem.
To jest, teraz jest to.
Cześć, cześć. Trzy, dwa, jeden. Nie ma pan kutasa.
Teraz prosty przekaz dla prostych ludzi.
Pan kutasa.
Nie ma pan jak pchać.
Czermak pokazuje uliczny styl.
Nie ma pan grzyba, nie
Jasiu bardziej funkiem zapierdala, ale też jest dobry.
Ale nie wali.
Ale zjebałeś.
Teraz jest właśnie to.
Nie.
Tak.
Nie.
Dobra, teraz musicie...
Owszem.
Owszem, że nie.
Nie kłóćcie się, bo psujecie recording.
Nie ma takiej opcji. Co?
Druga opcja podryw.
Dobra, pracować już, jechać.
Come on, do roboty, bo tu
Druga opcja podryw na hip-hop chłopca.
Jasiu, to nie było tak. Zhańbiłeś się.
Tu z nami pan.
Napierdalajcie M C.
Honor, szacunek i oddanie. W żadnym sposób przebranie.
Ej, ej, czekaj. Czapkę
Po co ci to baranie, zapraszam.